Witam Was serdecznie na moim warsztacie. Pokazuję i objaśniam, bo dużo zapytań, gdzie wkładamy nożyk. Jeżeli korujemy na tej przedostatniej dziurce, rozkręcamy sobie te motylki, robimy sobie szczelinę pomiędzy nimi i wkładamy tutaj, żeby tam nam wystawała tylko i wyłącznie końcówka.
Skręcamy sobie. Nie wiem, czy będzie widać, raczej nie. A może i będzie. Że tam wystaje tylko końcówka. Skręcamy sobie korowarkę i od tej strony wkładamy przewód, wyciągając go z tej. Bardzo prosta zasada. Teraz kolejne częste pytanie. Tu jest towar na 4 sztuki. Sklejka w markecie budowlanym 4,27. To był odcinek, dwa odcinki po 80 cm. Śrubki zamkowe, <clears throat> przepraszam, złoty 27 i nakrętki motylkowe, najdroższa rzecz, 15,84. Budowa jednej korowarki wychodzi 5,34. Jedną już mam zbudowaną, bardzo szybka robota, fajna. I teraz tak, po co mi 4 korowarki? Dwie są zamówione i dwie zostają. A te dwie zostają dla Was. Kto ma ochotę, niech pod tym filmem napisze komentarz korowarka. Ja je wylosuję, dwie sztuki, w następną niedzielę, za tydzień. A więc jeżeli ktoś chce, piszemy pod tym filmem korowarka. Losowanie zrobię w niedzielę. Podacie mi dane, te osoby, które wygrają, i wyślę je do Was. No więc dwie sztuki są do wygrania dla Was. Ja nie przedłużam, kończę robić te kolejne sztuki i do zobaczenia następnym razem. Dzięki, na razie, hej.